Skopuj punkty legalnie zapraszam.
Siemanko, z tej strony Byk Mateo, najgrubsza ryba na Twitchu wśród streamerów PokeXGames. W dzisiejszym materiale omówimy sobie pierwszy tydzień naszego challenge'u od 0 do tier 1B, czyli Pokemona wartości od 1 do 2 kk w 182 dni. Na początku chciałbym opowiedzieć, jaką mam wizję na temat tej serii. Chciałbym przede wszystkim wrzucać poza zarabianą kaską śmieszne momenty, dedówy, rzucanie bali w shiny Pokemony, czyli nasze projekty daily. Oczywiście w priorytecie będzie zarabianie tych pieniędzy, no ale wiadomo, nie chciałbym, żeby te materiały były takie liniowe, nudne i po prostu jakoś je tutaj wzbogacać dodatkowym contentem. Jak widzieliście na szocie, przed chwilką właśnie zginąłem przez Vexysa. Troszkę zalurował za dużo poków, nie miał potki, no i walnąłem fikołka. Oczywiście tutaj karma wróciła, no i pierwszego dnia na minusie byłem <laughs> przez to, że padłem. No ale po chwili możecie zobaczyć, że Vexys również fiknął na bok, także taki sportowy fikołek od naszego tanka. Także początek był naszego oczywiście challenge'u, zaczęliśmy od Gudr, jest strasznie tam dużo kaski, Dragon Slimy są bardzo drogie. No i to był taki nasz cel, żeby dorobić sobie troszkę kaski na początku. Przy okazji kolega tutaj Mado robił sobie taska na Gudry. Także jeżeli chodzi o to, bardzo spoko opcja pod zarobek, ale niestety te respy są bardzo, ale to bardzo często oblegane przez graczy. No wiadomo, duża kaska, dużo osób na nie chodzi. No i tutaj zarabialiśmy sobie Dragon Slimy, 3 kk w około plus minus 2 godziny na 3 osoby. Podzieliłem się z chłopakami. Oczywiście to jest 3 kk NPC, a my tak naprawdę zarobiliśmy około 4-5, bo Dragon Slimy są naprawdę dwu-trzykrotnie droższe, więc no troszkę tej kaski wpadło. Oczywiście jeszcze leciały inne przedmioty mniej ważne, typu Crystal Stony, Cyan Nightmare Gemy, czy różne głupotki. No i dla mnie taki bonusik największy, przez to, że jestem kucharzem, to było to, że ja zbieram jedzenie. Zbierając jedzenie mogę crafcić jedzenie na atak, na defa, na bloka, na crita, na cokolwiek bym chciał. No i to jedzenie jest strasznie drogie, tak szczerze, poza tym, że zarobiłem tam 1-2 kk w godzinę, to udało nam się uzbierać z samego jedzenia 4 kk na markecie. W tym samym dniu miałem jeszcze w markecie 4 kk. No i po naszych gudrach skoczyliśmy na Rapidasze. Rapidasze to jest Rift Rainbow Rift, jakoś tak. No i to rifcik, na którym możemy wydropić fajny addon, złapać galareńskiego Rapidasza, Ponytę. No i przede wszystkim wydropić fajne kości, które sporo kaski dają. No i Rifta Mythicala, którego udało mi się dropnąć, co jest w ogóle magią, bo no pierwszego dnia challenge'u wpadło no te 4-6 kk, no ale na markecie pierwszego dnia miałem już około 12 kk. Licząc rifta, którego wydropiłem z bosika, znaczy z bosika na końcu dungeonu, z rifta, jak i z przedmiotów, które zdobyłem pierwszego dnia. Oczywiście to jedzenie strasznie drogie. No i udało nam się dopchnąć tego rifta i dużą ilość kaski. Nie udało się tego jeszcze sprzedać, więc nie wliczam to w nasz nasz budżet, nasz, nie wiem, save. To jest taka kasa, która będzie na markecie. No i w momencie, kiedy ją sprzedamy, to te przedmioty to będziemy dorzucać. Tu jest oczywiście ciężko z tym challenge'em, ponieważ wrzucane przedmioty często się sprzedają po kilku dniach, więc no, to może tak wyglądać, jakbym jednego dnia zrobił 10 kk, a tak naprawdę to jest kasa z innego, to jest tak naprawdę innego dnia. Więc jak widzicie, tutaj mamy Shiny Venusaura, jest to dzień drugi, zaczynaliśmy od projektu, kolega mnie wysłał na Tangele, zrespił się tylko Shiny Venusaur. No i problem tego challenge'a, tak jak wspominałem, no jest to, że no jednego dnia dużo zarobię, ale tego nie sprzedam, a drugiego dnia na markecie to wszystko zejdzie i wygląda, jakbym zarobił kokosy. Po Venusaurach skoczyliśmy w ekipie czteroosobowej Ion, Lex, ja oraz Mateoc oraz Vexys, to już w ogóle było z 5 osób? Kurde, nie umiem liczyć. W każdym razie skoczyliśmy na Klinklangi zrobić chłopakom taski. No i przy okazji kolega tutaj Ion zrobił sobie catcha Klinklanga, więc bardzo fajna opcja. Biegaliśmy tak, w piątkę tutaj biegaliśmy. No i po zarobieniu troszkę kaski skoczyliśmy z powrotem na Riftę, tak jak pierwszego dnia. Tym razem Rainbow, nie Rainbow, przepraszam, tylko to się nazywał, jak ten Rift się nazywał? Radioactive. No i tutaj powiem wam, po kilku riftach również udało się wydropić przedmiot, który jest bardzo cenny, czyli Mythical Rift, poza oczywiście dużą ilością kamieni czy kości, no ale ten Mythical Rift to jest kolejne pieniążki. Ten rift w ogóle kosztuje 9 kk, także bardzo dużo kasy. Trzeciego dnia, na czym my byliśmy w ogóle, w jakim projekcie? Elektabazy, no ale nie było żadnego shiny, więc nie ma żadnej przebitki. Byliśmy na Elektabazach. No i co tutaj? No trzeci dzień to udało się, poza tym, że byliśmy na Raidonach z chłopakami, zarobiliśmy sporo kaski w czwórkę, to poza, w trójkę, przepraszam, to poza tym, co jeszcze tutaj takiego zrobiliśmy? No oczywiście dużo jedzonka dofarmiłem, no ale największym chyba zarobasem było to, że udało mi się sprzedać telefon z hakera, bo oczywiście off-streamowo troszkę hakera skillowałem i plus skoczyliśmy na tyranitarki, tam były bardzo fajne przedmioty do craftingu, także zarobas tego dnia był dość spory, no ale najważniejszy ten telefon od hakera udało mi się sprzedać, to było dla widza 3,5 kk, oczywiście one na markecie po 4-5 chodzą, no ale u mnie taka zniżka studencka dla kumpla, także tak to wygląda. No z Raidonów i Tyranitarów NPC Price 2,7, no i na dobitkę sobie skoczyliśmy na Rifta, tak jak to w sumie ostatnio codziennie. No i to był Windy Peak, biliśmy takiego ogromnego bossa dodatkowego, taki Peugeotik, który się respi co jakiś czas, to jest dodatkowy boss. Tutaj macie przebitkę, no i co taki boss robi? Jeżeli go pokonamy, a później pokonamy cały w ogóle dungeon, to dostajemy dodatkową nagrodę. Z tego Peugeota leci item wartości około 3 do 5 kk i ten item, co jest najlepsze, każdy dostaje. Czyli wszyscy, czy całe party czteroosobowe, każdy dostał po itemie bardzo drogim. Także mega fajny zarobas, fajny rifcik, no dużo zabawy, no i mega dużo śmiechu, jak spadamy z z klifów, bo tam jakby takie są wirki, które zrzucają nas. No i co? Kolejny dzień to był piąty, bo czwarty dzień była przerwa. Piąty dzień to były Alakazamy. Miałem 0 shiny, no i tak naprawdę tutaj był krótki dzień. Poza tym, że biliśmy te poczki, to byliśmy na hakerze i biliśmy dość długo Hariyamę. To tutaj nie wrzucam żadnych przebitek, bo nic ciekawego się nie działo. Chwilkę hakera poskillowaliśmy. Powiem wam, że ostatnio codziennie tylko hakera skilluję, nawet off-streamowo i robię bardzo dużo kasy, po 3-4 kk dziennie potrafię zarobić. Wiadomo, trochę trzeba się nabiegać, boosty poodpalać, ale tego hakera farmię regularnie. Niestety na Shiny było 0 Alakazamów i co mogę powiedzieć? W sumie tutaj haker głównie mi zarobił tak naprawdę te pieniądze. No i szósty dzień, przechodzimy do szóstego, czyli ten Mega Agrony. Pierwszy projekt Mega, nie Shiny. Miałem tutaj 3 Mega Agrony w pół godzinki. Uważam, że to bardzo fajny wynik. Odpalaliśmy kalendarz, boosty, żeby jak najwięcej po prostu jakby zmaksymalizować swoją szansę na wydropienie Agronite, Agronitite czy jakoś tak. No ale niestety nie siadło. I coś jeszcze miałem wam powiedzieć odnośnie czwartego dnia. Czwarty dzień była przerwa, bo to był wtorek. No i tego dnia nie miałem streama. Tego dnia byłem off-streamowo zrobić legendarnego bossa, to był chyba Entei. No i po Enteju czy Rajko, już nie pamiętam, który to był boss. Byliśmy chwilę tylko zrobić Zoroarki na Nubharze, więc nic, czy Hariyamy, nic nie zarobiliśmy. Także ten dzień tak naprawdę skipnęliśmy w naszym challenge'u. To w ogóle szósty dzień śmiesznie, bo po Agronach skoczyłem na Togekisy, Togetiki. I wiecie, co jest najlepsze? Na początku z pierwszej klaty wypadł mi Shiny Stone. Shiny Stone to jest przedmiot, który jest potrzebny do The Chosen One, czyli do najtrudniejszego questa w całej grze. No i taki przedmiot mi wypadł, ja nawet nie zauważyłem. Widzowie na czacie zwrócili mi uwagę, że wydropiłem ten przedmiot. No i wiecie, co jest najlepsze? 2 KK dostałem za ten przedmiot, a wydropiłem tak z bomby na pierwszej klacie. Później chłopaki do mnie dołączyli zrobić taska Vexys Mateoc. Poekspiliśmy na tych Togetikach, troszkę kaski wpadło z przedmiotów, jedzenie sobie dozbierałem. No wiadomo, że jak zbieram to jedzenie, to tak naprawdę dwukrotnie dostaję te pieniądze, bo no zarobas jest ogromny. Uważam, że w aktualnym momencie w PXG ten kucharz na tym challenge'u zarabia mi najwięcej pieniędzy, tak? No i na dobitkę sobie również skoczyliśmy na Espiony, żeby go złapać i oddać w giveawayu. Także Shiny Espeon był szóstego dnia. Powiem wam, że rzuciłem z 2200 bali. Do tej pory tego Espeona nie złapałem. Także troszkę smutek, a chciałem go wam rozdać, więc liczę, bo zróbmy tak. Na niedzielnym streamie wylosuję zwycięzcę Espeona, nawet jak go nie złapię jeszcze. Wylosujemy już zwycięzcę i kto wygra na kole, znaczy na kole fortuny, to będzie losowanie osób z komentarzy z pierwszego filmiku. Osoba, która wygra, dostaje go w kolejnym filmiku, podam wyniki, ale osoby, które będą na streamie, już zobaczą właśnie, kto tutaj wygrał wcześniej, także nie musicie tego sprawdzać na filmie. Także co mogę jeszcze powiedzieć? No tutaj mamy siódmego dnia dwa shiny Alakazamy, nasz rekord. W 10 minut mieliśmy dwa shiny Alakazamy. Po Alakazamach skoczyliśmy DZ-ki, bo jest złoty, znaczy złoty tydzień. No po prostu w piątek, sobota, to był piątek. Tak, tak, to był piątek. No i w piątek, kurde, czy nie była to sobota? Dobra, wyjechane jaja. W każdym razie w tego dnia udało nam się uzbierać na DZ 1 kk na osobę. Dodatkowo wydropiłem uszy z Glaceona. Ja chodziłem na ten dungeon na ekspercie tylko po to, żeby złapać poka plus kolegom pomóc przede wszystkim w wydropieniu przedmiotu do Mountain Questa. Bardzo mi na tym zależało. Bardzo chciałem ten przedmiot, żeby każdy wydropił, czy to był Foczek, czy to był, w sumie Foczek miał, czy to był Wątróbka, czy to był Vexys, czy Ion, no po prostu żeby każdy tutaj z moich znajomych mógł sobie wydropić ten przedmiot. Ja przy okazji, no zawsze warto próbować złapać tier 1B Pokemona. No i na koniec tak naprawdę naszego siedmiodniowego tutaj challenge'u, początku challenge'u, no to myślałem, że już złapię tego Espeona, no wróciłem na nie, wróciłem na nie. Z takich ciekawostek powiem wam, że na tych Espeonach zarabia się ogromne pieniądze, mimo że to z cyberpoczki i to są poki takie midgame'owe, to ja te Pokemony, no potrafiłem na jednym dungeonie, gdzie było z 20-30 shiny, potrafiłem mieć po 10 kamieni, Enigma, no to robiąc w 2-3 minuty taki dungeon, to po 10 kamieni potrafiłem wydropić. Mam Lucky 9, wiadomo, to troszkę jednak ten Lucky daje, no ale co nie zmienia faktu, że jak testowałem to z Zoroarkiem, to z Zoroarkiem po 3-4 kamienie też spadały. Tak to wygląda, moi drodzy, 7 dni, nie mam troszkę pojęcia, znaczy mam za dużo pomysłów na ten challenge, więc też nie mam pojęcia, co mógłbym dodać, co dodać w filmiku, co poprawić. No powiem wam, że z jednej strony chciałem to wyrzucić, z drugiej strony tak troszkę, nie wiem, dziwnie to nazwać, no nie, że nie podoba mi się, ale po prostu jakoś inaczej myślałem, że to rozłożę to wszystko. Ciężko mi ogarnąć ten challenge przez to, że kaskę zarobicie jednego dnia, a dopiero drugiego możecie na przykład zarobić z tego, wiecie, z tych przedmiotów. Tutaj też nie odlicza kasy z suplementów, jak w Tibii, więc też jest tutaj jeden wielki problem z tym. Nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że mi podpowiecie, co mógłbym dodać, co zmienić. No na razie to wygląda tak. Wrzucam deduwy z challenge'u podczas robienia challenge'u, wrzucam shiny projekty i mega, żebyście zobaczyli sobie te brołki, co mi się zrespiło. Taki skrót poniekąd streamów to jest. No i wiadomo, ile kaski zarobiliśmy. Ewentualnie, wiesz, ciężko też jest jakby wrzucać kasę z respów, z tego powodu, że jak chodzę w trzy osoby, to trzeba podzielić, to inaczej wygląda niż w party, NPC, jakby price też troszkę inaczej wygląda niż marketowy. Jest naprawdę dość ciężko to wszystko mi zorganizować. Powiem wam w ogóle śmieszne, ale 7 godzin montowałem materiał w nocy, jest godzina aktualnie 9, Nie spałem całą noc. No i co mogę powiedzieć? Podsumowanie naszych pierwszych 7 dni. Pierwszy dzień 4,6, później dobiliśmy do 7,8, 11 kk już mieliśmy w 3 dni. Oczywiście to nie jest ile zarobiliśmy dnia, tylko łącznie, no bo mówię, bo nie ma sensu dopychać tych różnych sum każdego dnia, no bo to się tak naprawdę zmienia. To się tak naprawdę zmienia, bo jeden item się sprzeda po kilku dniach. W każdym razie aktualnie mamy 30 kk, moi drodzy, no i na markecie około 20. Także uważam, że to jest naprawdę ogromna ilość kaski. Mamy sporo jedzenia, rifty i item z Peugeota z tego rifta, więc myślę, że jak to sprzedamy, to myślę ten pierwszy tydzień optymistycznie 50 kk zarobiliśmy. 30 już mamy w sejfie. To co? Widzimy się na kolejnym filmiku z challenge'ów, także życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, papatki.